Cześć, witam Was nrgeek w ten piękny dzisiaj słoneczny dzień. Akurat wali słońce równo. I dzisiaj mam dla Was unboxing i omówienie słuchawek Noontec ZORO dwa H D. Są to słuchawki, znaczy ta marka ZORO dwa jest, właściwie linia ZORO dwa jest następcą słuchawek ZORO jeden. Niestety nie miałem z nimi do czynienia, także ciężko mi będzie je porównać. Natomiast zajmiemy się tą linią ZORO dwa. Całość dostajemy w bardzo zgrabnym, eleganckim pudełku. Troszkę przypomina mi to pudełko, które mogło być wykonane przez firmę Apple. Tutaj mamy na magnes taką zakładkę. Możemy zobaczyć w środku, jak wyglądają nasze słuchawki. Mamy omówienie wszystkiego, co w tych słuchawkach się znajduje. No i oczywiście takie okienko, gdzie możemy nasz produkt zobaczyć. Jak widzicie, tutaj u góry słuchawki są dostępne w paru różnych wersjach kolorystycznych. Moja to wersja niebiesko-granatowa, jest jeszcze jakaś taka fioletowo-szara, biało-pomarańczowa i czarno-pomarańczowa. Kolory dobrane nieźle, ładnie się to ze sobą, ładnie ze sobą e, współgra. Ok, spróbujmy teraz je otworzyć i zobaczmy, jak te słuchawki wyglądają. Od razu, jak łatwo zauważyć, słuchawki są łamane, czyli możemy je w dość prosty sposób gdzieś przenieść. Połączenie, włączenie, no, włączenie słuchawek, unieruchomienie słuchawek następuje z takim klikiem i teraz słuchawki są już gotowe do założenia na uszy. W zestawie dostajemy jeszcze pokrowiec na nasze słuchawki i kabel do podłączenia z gniazdem tutaj słuchawkowym. Wraz kabel jest wraz z mikrofonem, ale o tym kablu zaraz chwilkę powiem. No i oczywiście dostajemy jeszcze manual. Same słuchawki, muszę przyznać, że wyglądane są naprawdę nieźle. Według producenta ten niebieski kolor tutaj na bokach to jest jakiś lakier, którym pokrywa się fortepiany, który ma zapewnić bardzo długą trwałość koloru. Faktycznie ten kolor, ten kolor jest taki niebieski, ale w, w, pod spodem widać jakby taki lekki brokat. To jest troszkę tak jak w samochodach typu metalik. Tak to wygląda. Miejsca, gdzie słuchawki się łamią, są wzmocnione, także nie jest to plastik, tutaj jest to stalowe. Dwa ładne mamy tutaj napisy ZORO.
I z drugiej strony Zoro dwa. Samo wykonanie, muszę przyznać, że jest naprawdę niezłe. Same te muszle słuchawkowe też wypadają bardzo ładnie. Przynajmniej ich wykonanie jest naprawdę bardzo dobre, miękkie. Na pewno nie będzie męczyło to uszu. I tutaj chcę Wam pokazać, bo wiele osób podchodzi do tego, no słuchawki jak słuchawki i słuchawki, no słuchawki to mają grać i tyle. No nie jest to niestety prawda. I pokażę Wam tutaj słuchawki, z których ja korzystałem do tej pory. Aby nie pokazywać, jakiej to jest firmy, już po prostu zdejmę ten pałąk i pokażę same muszle, żeby już tej firmy nie za bardzo tutaj nie, nie, nie rozśmieszać, nie, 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 nie złościć, że tak powiem. Słuchajcie, to są słuchawki, które używałem ja do tej pory. Kto ogląda moje, moje filmy, to wie, jakie to były słuchawki. Zobaczcie, co się stało. Firma jest bardzo znana, bardzo e, firma, która oferuje produkty naprawdę wysokiej jakości. Zobaczcie, co się stało z muszlami. E, słuchawki kosztowały mnie około sto dwadzieścia złotych, no ale muszę przyznać, że no jakość ich wykonania niestety pozostawia sporo do życzenia, co widać na załączonym obrazku. Natomiast te słuchawki, faktycznie te muszle wyglądają, jakby było o wiele bardziej trwałe i faktycznie w dotyku sprawiają wrażenie, że są bardziej trwałe niż te w słuchawkach, które Wam pokazywałem. Słuchawki to jest też urządzenie, z którego bardzo często korzystam w pracy, przy YouTubie. Zazwyczaj, kiedy prowadzę jakiegoś hangouta, zazwyczaj możecie mnie zobaczyć w, w słuchawkach i prawdopodobnie, prawdopodobnie, na pewno yy, przerzucam się na te słuchawki Zoro, yy, a moje te stare słuchawki odchodzą już w niebyt. To, co mi się w tych słuchawkach podoba, to odłączany kabel. Mamy tutaj, jak widzicie, yy, mini jacka i możemy podłączyć do nich kabel, który możemy podłączyć na przykład do komputera. Zwróćmy uwagę na to, że kabel nie jest okrągły, jest płaski. Dzięki temu on się po prostu nie będzie skręcał. Fajna rzecz, taki, taka mała pierdółka jednak cieszy. Tutaj mamy mikrofon. Mikrofon tylko z jednym przyciskiem, czyli klikamy i uruchamiamy mikrofon. Klikając ponownie ten mikrofon wyłączamy. To, czego mi brakowało w tych słuchawkach, to zdecydowanie pokrętła głośności gdzieś tu z boku. Przydałoby się. Korzystam z innych jeszcze słuchawek, gdzie to pokrętło występuje, nie będę tutaj już w sumie pokazywał. I faktycznie to pokrętło by się tu przydało. Kolejna rzecz, która według mnie jeszcze by się przydała, to dłuższy kabel. Aktualnie ten kabel ma półtora metra, czy coś koło tego, troszkę za krótki. W moim przypadku słuchawki są podłączone z tyłu do komputera. Przynajmniej muszę mieć trzymetrowy kabel i w tym wypadku muszę zakupić jeszcze dodatkowo przedłużacz, aby móc te słuchawki, móc z nich swobodnie korzystać. Niemniej jednak podłączamy sobie tutaj To gniazdo, do gniazda tutaj mini jack i już nasze słuchawki są gotowe do odsłuchu. Słuchajcie, no tutaj teraz powiedzenie Wam, jak grają te słuchawki, to jest troszkę jak tłumaczenie łyse, łysemu kolorów, ślepemu kolorów. Niemniej jednak w porównaniu z tymi słuchawkami, które pokazywałem Wam wcześniej, słuchawki na pewno grają o wiele, wiele lepiej. I ta różnica jest naprawdę słyszalna. Próbow-, testowałem też to oczywiście na mojej Lumii, czyli jako odtwarzacz M P trzy i też zdecydowanie te słuchawki wypadają o wiele lepiej niż te moje poprzednie. Także zdecydowanie słuchawki, fajny design, fajny design, dobrze grają i samo to, czy te słuchawki polecam, czy nie, to to, że prawdopodobnie w przyszłości, gdy będą kolejne live'y bądź hangouty, zobaczycie mnie właśnie w tych słuchawkach, bo no, mają one, mają one moc, powiem tak, że przy słuchaniu naprawdę sprawiają się, sprawia, sprawdzają się doskonale i, i, no i dzięki temu oczywiście dźwięk jest generowany, no powiedzmy sobie szczerze, lepiej niż w tych słuchawkach, których używałem do tej pory. No odnośnie tutaj takich informacji czysto technicznych, których ja niestety za bardzo się tutaj nie rozeznaję, to mogę powiedzieć, że pasmo przenoszenia jest od trzynastu do dwudziestu sześciu kiloherców, waga sto sześćdziesiąt cztery gramy, impedancja to jest chyba w ohmach podane trzydzieści dwa ohmy. Także tutaj y, tych parametrów niestety nie jestem w stanie y, rozszyfrować, ponieważ ja za bardzo się na tym nie rozeznaję. Dla mnie liczy się tylko końcowy jakby wynik, czyli czy słuchawki dobrze grają, czy nie grają dobrze. I to jest głównym, um, głównym elementem, dla którego kupuję słuchawki. Tak? Wszystkie te parametry nie są mi do końca znane, ale ja jestem takim użytkownikiem, dla którego liczy się doskonały wynik końcowy, a nie tam patrzenie, czy te wszystkie parametry są względnie dobre, czy, czy niedobre. Oczywiście jak ktoś się zna, to bez problemu sobie to rozszyfruje i będzie wiedział na ten temat więcej. Słuchajcie, słuchawki, no tak jak mówię, sprawdzają się nieźle, właściwie bardzo dobrze, doskonale leżą na uchu, dłuższe używanie tych słuchawek nie męczy. Niektóre słuchawki po prostu przy dłuższym trzymaniu na głowie zaczynają boleć uszy. Natomiast tutaj tego czegoś takiego nie odczułem. Fajny design, można bez problemu się w tych słuchawkach pokazać na mieście. Miałem kiedyś takie słuchawki, nie pamiętam jakie to były firmy, niemniej jednak dałem na nie trzydzieści złotych, to też były takie duże. No i potem się wstydziłem w tych słuchawkach chodzić na mieście, a w tych Faktycznie Zoro dwa wyglądają fajnie na głowie i można je spokojnie nosić. Cieszy odłączony kabel. To jest też dosyć fajna rzecz, ponieważ ja często jestem osobą, która często za ten kabel ciągnie, tak? Czyli na przykład są podłączone słuchawki, zapomnę, że mam je na głowie, idę sobie wstawić wodę na herbatę i oczywiście wyrywam od razu całe słuchawki wraz z kablem z karty dźwiękowej. No w tym wypadku odłączy się tutaj kabel i <laughs> w mojej ocenie to trochę będzie mniej, mniej mm, takie szkodliwe dla komputera, niż jakbym miał wyrywać ponownie ten kabel z karty dźwiękowej. Niemniej jednak no, muszę przyznać, że sam design i samo brzmienie słuchawek Noontec zasługuje na uwagę, w szczególności jeżeli macie możliwość przesłuchania sobie wcześniej, zobaczenia, jak te słuchawki grają, zdecydowanie polecam, aby się z nimi zapoznać. Podoba mi się też to, że one się tak łamią i można je łatwo schować do na przykład pokrowca i gdzieś oczywiście przenieść. Muszę przyznać, że akurat z tym łamaniem słuchawek to się jeszcze nie spotkałem, ale nie miałem po prostu takich słuchawek, pierwszy raz je mam, ale widzę, że to może faktycznie się sprawdzać, bo w podróży oczywiście spakowanie takich słuchawek zajmują one mniej miejsca i można spokojnie je gdzieś sobie przenieść. Niemniej jednak słuchawki zasługują na, na to, aby, aby zainteresować się tym produktem. Tak jak mówię, jeżeli macie możliwość przesłuchania, zobaczenia, jak wyglądają, zapraszam Was na stronę Noontec, gdzie możecie zobaczyć różne wersje kolorystyczne. No i ewentualnie, jeżeli aktualnie szukacie słuchawek, mogę je z czystego sumieniem, z czystym sumieniem, sercem polecić, bo spełniają one przede wszystkim swoje podstawowe zadanie i dobrze grają. Dziękuję firmie Noontec za dostarczenie słuchawek do testów. Będzie jeszcze jeden test urządzenia firmy Noontec, bardzo fajny, praktyczny, muszę przyznać, ale to oczywiście kiedy indziej. To tyle. Pozdrawiam Was, nrgeek, trzymajcie się, do następnego. Cześć.